Za chmiela.
Nie, dzięki.
Tak, i masz
Lecimy, bo nie śpimy.
Wiecie, że nie trafię, co nie?
G B.
Wiem.
Okej? dziewięć dziewięć. Ok?
Przynajmniej...
Czemu nie zabijamy?
Pa, złapał.
Oj, zajebiście.
Się cieszę, Janusz, bo ja splashowałem tam po to.
Dobrze zagrałem. Dobra. No kolejny.
Nie opłaca mi się jej healować już.
A.
Siema.
O kurwa.
Ale to
Kalifornia.
Kurwa, ile ich tu jest? Już nie wyrabiam.
Czaję. Ja jeszcze easy mam jak coś.
Trzy sekundy. Okej. Trzy sekundy do dasha mam teraz.
No chociażbym flashnął na nią, no ale Guardian jest.
Nice.
No i chuj, że jest. <laughs> Nice.
Bo zaraz walimy je. Tą Serafina.
Może być?
Tak.
Git.
Dzięki.
Może Warwol tak ora na tym bocie?
Nie, nie, to Paweł ora.
O, widzisz? Dalej jest maska, to sto procent na sto się zdejmuje.
Ja ty... Pokaż!
No patrz!
Czekaj. No ty, bez kitu, no jakieś gówno masz na ryju. O, ganka mamy.
Złą zignitowałem. Albo dobrą. <laughs> Nice.
I sorry, za późno erkę przerwałem.
Nie, nic by nie zmieniło.
I też za późno cię schilowałem. Po, po Ignite.
Chodź.
Ko. No dalej tu siedzi, no!
I to jest tak, a strzelać. Wow, no.
Piu, piu, piu!
Nie wiem, czy ten Ignite na nią był potrzebny, ale go rzuciłem.
Piu, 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 piu. Ty trochę many nie mam, ale...
Nie mogę, kurwa.
Raz, raz powierzę.
A.
Dobrze, okej.
Wyłącz to.
Zamknij dupę.
Bo zamkniesz dupę, kurwa.
Trzy sekundy, trzy sekundy, dwie sekundy.
Autos! Tak.
<gasps> Nie, many.
Dobra, Worf. <laughs>
<laughs> Zresetowaliśmy ją, easy.
I jeszcze dostała takie... Ile ona? Tysiąc golda dostała na mnie.
Panie Secik, to dla pana stoi tutaj.
Właśnie podjebałem mi blue, jakie robiła,
Ty, bo...
No to teraz się tam...
więc, więc, <clears throat> więc biegnę.
Poczekaj.
Tylko nie chcę nic mówić, na Kayla to będzie problemem. To takim fest.
Few moments later.
Nie za dużo? Co to jest? Ty, jest tu!
Macie Ignite.
Ojeju! Na blindzie, o! Czemu ja nie podeszłem? Co ja zrobiłem?
Nie było tego.
No, nie było.
Tego mojego nie było.
Mojego też, gościu, przestałem się ruszać.
Dobra, to ci. Nikt nie słyszał.
Ojeju.
O, kumpel. No gościu, weź. Wyszedł mi z ręcza.
Unlucky, bo go nie trafiłem.
Wyszedł mi z ręcza, autosko.
O wow.
Tak to z pasywką.
To Zoe to carry. O, serio? Się creepy tak zawinęły?
Serio? Nie mogłem latarki użyć? Znaczy to i tak by nic nie dało.
Ale to by nic nie dało i tak, to by nic nie dało, nie dałoby nic, to by nic nie dało, nie dałoby nic. To by nic nie dało i tak by nic nie dało i tak, to by nic nie dało i tak, nic by nie dało.
O Jesus. Au.
Podrąbała mi. <laughs> No, autos jeden nie siadł tak szybko. O Jezu.
A ja solowałem Samirę i Tom.
No ja zrobiłem, no ja zrobiłem to, co było
To Drake'a zróbcie.
No jak Swain jest za plecami, kto się go zrobi?
powiedziane.
A.
<clears throat> Ja zrobiłem to, to
Nie wiedziałem.
O ja pierdolę.
co było.
Weź tu trafię jakiegoś bąbla.
Janusz, weź tego, weź tą tier jedynkę chociaż, co? <laughs> Nie no, jak ja chyba mam Mortiusa nawet złożę sobie.
No
Czy właśnie ta Nidalee, czy właśnie ta Nidalee została ograna jak szmata?
Nie! Nie!
Dobra, idę tam. Zerkuję tą rurę.
Jest! Żyję!
Siema, dzisiaj pokażę wam y, podstawowego lockinga. A teraz spróbuję uderzyć w metalową rurę y, piszczelem. O kurwa, ja, o kurwa, o, o kurwa, o kurwa, o kurwa, o, o kurwa, kurwa, złamałem piszczel, o kurwa.
No kurwa, gruby, wiesz jakie dymy będą na midzie? Patrz co na mida. Jądrusz, jądruszczakiem kurwa reczka rozpierdolę. Przecież nie, on chyba na topie będzie. Ty, słapa robimy ważny.
<laughs> Jak ty gram na A D C.
Dawaj. Co? A, to Janusz gra na topie.
No.
A bo wy się powymienialiście, kurwa.
Okej.
Dobra, jest progres, odpaliła mi się gierka, ale nic się nie dzieje i mam zero F P S-ów. O.
Kill. I mi się auto z... nie skastował.
O, działa.
Uder, uder, uder.
A którą macie minutę?
Trzecia piętnaście.
A, ma sens.
Aha.
Dobra, git wyszło.
No.
Ja pierdolę, ten tylko spierdalać umie, jebany nop.
Weź zaczynaj combo O D. Ja wtedy podrzucę i wtedy kuwalniesz.
Piotrek?
Nie. Dobra, manę mam, manę mam. Mogę zblokować koniec tańca.
Wawrzyn, ty spierdalaj, masz na plecach trzy osoby.
A masz szybyra tu.
Ja tu blokuję, ja tu blokuję jak coś. Łe! Bo W się nie klikło, no. <laughs>
Gdzie ty kurwa jesteś? Nie mogłem erki kliknąć nawet. Co jest kurwa?
Janusz kurwa jak ograł nam idzie.
<laughs> O kurwa.
Ograny.
Es? Ale ograny. Zaraz mi tudr wybiegnie z krzaka i mnie walnie.
Kurwa, cię walę na pizdę. Psie jebany.
No i kurwa to jest właśnie takie granie. No skurwiel mnie niczym nie trafił. Chuj mu w pysk. Naprawdę, no ten jest do wyjebania postać. Jeszcze kurwa, gdybym tak nie zintował, to bym go tak spierdalał.
Kurwa, nie to!
<laughs>
Ale nie, prawie czterech zrobiłem to. Znaczy, jakbym było w trzech, to może...
O kurwa, co jest? Odrzuciła mnie szmata.
Nie wiem no. Nie wiem, no on wkurza tylko.
Pierdolę. Ościu dziwko na tej lulu. No, bez erki, bez erki lulu. Bum!
No nie! No unlucky, no.
Chodź tu kurwo jebana. No, spać kurwa.
Dobra, lifesteala w końcu trzeba kupić.
Kurwa się... Dobra, łatwo.
<laughs> To Janusz.
<laughs> Kurwa, kliknęło się, miało E kliknąć.
Kurwa, co jest? Dobra, chodźcie, ale kurwa nie w czterech, tylko w trzech max. Co on kurwa taki damage mi robi? Chyba pojebało cię. Że mnie najebiesz. No kurwa najebie mnie?
<laughs>
Co to jest? No nie gadaj kurwa, co on mnie tak napierdala?
Nie mogę.
No, ale nie wiem.
Mm.
No nie mogę, zawsze cię kurwa. Spać, dziwko. Demacja! <laughs>
Macja.
Demacja. No co ty kurwa jebana?
Nie wiem.
Kurwa, co on tu spierdala?
Nie wiem, czy już mówiłem, ale zajebiste te małosolne ogóreczki.
Rób salto, Kiemon!
Ło, Janusz Kioro.
Spać, kurwa!
Pod staty gramy.
Spierdalamy, I co ona mnie tak bije? Spierdalaj, debilko. Broń tego, a nie.
No nie kurwa tego nie obronię, no debile.
Nie bronią, bo wolne ostatnio autoataki we mnie.
Bronią, bronią, bronią!
O, ale...
Jest!
A, siak, kurwa. No pierdolę, jak łatwo.
Is!
Warwol!
Is!
Warwol!
Ty, ale już na stylowych strzałach mam lepszy. Mam już trzy. I to w jakim stylowym sposobie. Taki stylowy sposób to był, no. Styl taki fest. To był stylowy styl? <laughs> Fuck tam. Czaisz bazę?
No co jest, ona tak bije mocno?
To raczej ty tak dobrze grasz.
Nie, ta Kayle na serio jest jakaś posrana. Mnie wczoraj...
Nie ja naprawdę, no.
Przedwczoraj mnie na pierwszym levelu zabiła.
No naprawdę.
E, No ale Janusz ma blinda.
Mania była przy tym, jak mami się jeszcze ją swoją chyba.
A.
No.
Szybki na chase.
Chciałam go schybać.
Ale ma też sto H P i stoi i czeka. No dawaj, wyjeb się. Brawo.
Ała! Kurwa, no i nie trafił mnie niczym, mnie nie zabił. Standardowy Yasuo. Jebany chuj skaczący. Jebany chuj.